Hejka kochani, zapraszam Was do oglądania. Więc to jest mój pierwszy odcinek i dzisiaj będziemy sobie otwierać prezenty. Więc teraz wchodzimy na prezenty i zobaczymy, ile ich dostaliśmy. Tutaj, tutaj, ja znaczy tu chwila. Więc jak chcecie, to możecie mnie też dodawać do znajomych. Tutaj macie moją nazwę, więc tutaj mamy tyle już prezentów. Dobrze. I teraz możemy zacząć otwierać. Więc zaczynamy! Więc może pojedziemy od końca. I tutaj mamy. Muszę się chwilę tutaj zrobić. Więc będziemy sobie to ubierać na sobie, więc ubierz. Dostaliśmy takie piękne włoski. Tutaj. No i teraz zaczynamy od drugiego. Ubierz. O, mamy taką fajną bluzeczkę. Teraz tutaj. <clears throat> Ubierz. O, dostaliśmy takie fajne spodenki. Bardzo fajne, dziękujemy. Ubierz. Takie buty fajne dostaliśmy. Potem wam wszystko pokażemy. Teraz tak. I ubierzmy. To chyba były kolczyki, bo też nie wiem, ale dobra. Tutaj tak. Taką bluzeczkę dostaliśmy. Fajne, fajne. Tutaj chyba jakieś ozdóbki. Nie wiadomo. Potem zobaczymy. O, bardzo fajne włoski. Więc teraz się ubierzemy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i wpadajcie na następne odcinki i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!